Dzień dobry wszystkim, nazywam się Paulina Waraksa. Jestem mamą Kajtusia, 15-miesięcznego chłopca chorego na SMA. O chorobie dowiedzieliśmy się 10 kwietnia. To był dzień, gdzie tak naprawdę <laughs> jakby spadł na nas wyrok. Wyrok śmierci na naszego synka, no a tym samym na nas. Dzięki szybkiej reakcji lekarzy z Centrum Zdrowia Matki Polki w Łodzi Kajtek został wciągnięty na program leczenia, który jest refundowany w Polsce, ale nie daje gwarancji na pełne wyleczenie. Dlatego zdecydowaliśmy się na zbiórkę na terapię genową. Lek nazywa się Zolgensma. Jest to <clears throat> jedyny wlew w życiu. Godzinny wlew do organizmu Kajtka, który praktycznie gwarantuje nam wyleczenie go z SMA. To znaczy nosicielem SMA będzie, natomiast jego postępy i motoryczne będą na pewno o wiele większe i nie będzie choroba aż tak bardzo postępowała. Ten lek kosztuje przy obecnym kursie dolara około 10 milionów złotych. Dlaczego jest taki drogi? Dlatego, że produkuje go jedyna firma Avexis i cena leku jest chyba dlatego tak bardzo wysoka. Jest to najdroższy lek na świecie, ale daje on gwarancję na wyleczenie chorych z SMA. Warunkiem podania leku w Stanach Zjednoczonych jest to wiek do drugiego roku życia, natomiast 14 dni temu lek wszedł do Unii Europejskiej z ograniczeniem wagowym 21 kg, no co daje nam zawsze troszeczkę więcej czasu na uzbieranie tak ogromnej kwoty. Dlatego proszę wszystkich Państwa o dobrych sercach, o wsparcie nas, nie tylko finansowe, ale o udostępnianie, żeby dowiedziała się o nas cała Polska.
Szanowni Państwo, jak już mama małego Kajtka wspomniała, zbieramy na najdroższy lek świata. Musicie Państwo wiedzieć, że Kajtuś pochodzi z małej miejscowości Cieszeniewo, nieopodal Świdwina. Nie ukrywamy, że no jest to przeszkoda w zbieraniu tych środków, ponieważ bardzo trudno jest rozpropagować akcję na taką skalę, żeby można było Kajtka wspierać w sposób jak najbardziej prężny. Bardzo Państwa prosimy o to, żebyście nie tylko wpłacali środki. Jeżeli Państwo nie macie takiej możliwości, bardzo prosimy o lajkowanie naszych spotów.
czy udostępnianie informacji, które będziemy Państwu przekazywali. Każdy z tych elementów w pewien sposób przyczynia się do tego, że jesteśmy w stanie zebrać tę olbrzymią kwotę. Także serdecznie Państwa do tego zachęcamy. Jesteśmy przekonani, że cała społeczność tutaj, nie tylko Cieszeniewa, oczywiście całego naszego powiatu świdwińskiego, będzie na pewno Kajtusia wspierała i z Państwa strony liczymy również na to samo.
Ja bym chciała od siebie tylko dodać, jeżeli społeczeństwo jest w stanie uzbierać tak ogromną kwotę na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy raz w roku, to mam nadzieję, że będzie drugi raz święto i uzbieramy ten 10 milionów w jak najszybszym czasie. Ja uważam, że damy radę, że uzbieramy to, ale potrzebujemy wszystkich rąk na pokład. I tak jak wspomniała Monika czy Paulina, żebyśmy wszyscy, cała nasza lokalna społeczność, żeby wyszła również poza granice Świdwina, żebyśmy trafiali do dużych miast, może też za granicę, bo na pewno jest masę dobrych serc, które nas wspomogą, pod warunkiem, że będą wiedzieć o tej akcji.